Siema, Bumer z tej strony i witam was no, ponownie na tym wcześniejszym serwerze, czyli ProjectRP. Wróciłem ze względu na to, że no, dużo się pozmieniało na, na tym serwerze, więc y, trzeba to sprawdzić. Teraz sobie tylko dźwięki troszkę przyciszę. I zaczynamy tutaj przygodę tak naprawdę od samego początku. Więc pamiętajcie, żeby być na bieżąco, wystarczy ten czerwony przycisk zamienić na szary. Jeśli wam się materiał spodoba, nie zapomnijcie też e, kliknąć łapki w górę i napisać komentarza. Dobra, zobaczmy, co w ogóle mamy tutaj nowego. Co to są te cyferki? O, widzę, że są podpisane ulice. Fryz, co to było? O, to jest chyba tuning, tak? To jest pewnie tuning. Mainie widzę są. Kluby jakieś. Napady, no to nie. Odholowanie pojazdu, pralnia, to tutaj.
And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Dobra, najpierw sobie pojedziemy do urzędu. Nie, najpierw pojedziemy do sklepu. Ja jestem tu, gdzie jest najbliższy sklep? Tu. To pojedziemy najpierw do sklepu. Już może być w elektronicznym dopiero. Dobra, zobaczymy, czy będzie w zwykłym. Chociaż jak jest elektroniczny, to tu będzie tylko. Dobra, to pojedziemy do elektronicznego. Tatuażysta, urząd pracy, weed shop. O, fajnie. Później sobie znajdziemy pracę, żeby od nowa tutaj robić. I co? I będziemy tutaj, tutaj już na stałe zostaniemy, już nie będę kombinował, zmieniał. Zobaczymy. Zacznę sobie najpierw od legalnych prac, kupimy jakąś fajną furkę. Później może, może coś pokombinujemy, poszukamy jakichś nielegalnych substancji. Tylko oczywiście na własną rękę, nie z, nie z gangami, bo będzie trzeba im później płacić. A oni mało nie będą chcieli pewnie za to, jak sobie przetworzę. O, troszkę wymusiłem. Nie pamiętam jak się... To są światła. Nie pamiętam jak się tu pasy zapinało. Bo nawet F P S-y troszkę spadły. Muszę sobie rozdzielczość jeszcze tylko zmienić, żeby mi nie przycinało później ewentualnie nagrania. Dobra, to tak. O, nie, tu nie ma wejścia. Tutaj coś można? Czy tu można? Aha, nie wybrałem nic, dobra. O kurde, ja chcę jeden telefon, nie dwa. Dobra, troszkę ciasny ten sklepik. Odłożymy wszystko i weźmiemy jeszcze raz, bo ja chcę jeden tylko. Tak, no moja postać akurat teraz tak wygląda. I jedziemy do urzędu pracy. Będziemy zbierać na jakąś e, fajną furkę. Zaraz mam tutaj ile w gotówce? Banku. O, to do banku trzeba podjechać, całe pieniądze wpłacić. Bo kurde, nas napadną, okradną i będzie trzeba od zera zacząć. Chcę jakąś pracę, której jeszcze nie robiłem. Ze względu na to, że to jest zawsze coś nowego, więc będzie można sobie, sobie coś fajnego wybrać. Tu jest urząd pracy? Dobra, gdzie ja poszedłem? Aha. Tam był urząd, dobrze myślałem na początku. Źle sobie poszedłem. Pewnie samochód mi zaraz zaginie, więc będzie trzeba sobie poszukać nowy, nowego, bo nawet pieniędzy nie ma za dużo, więc zmieniło się na pewno to, że pieniędzy dostajemy mniej na start. Bo wcześniej było chyba jakieś pięćdziesiąt tysięcy, to teraz może z pięć dostałem. Gdzie jest ten urząd pracy? Chyba tutaj, tak. Od dupy strony zajechałem. Trzymaj zasiłek, o Boże, nie chcę zasiłków. Tu jest urząd pracy? Co to zmienili w ogóle ten? Co, znowu źle poszedłem? Nie, no dobrze jest. Gdzie idzie się po robotę? O, tutaj. No. Wędkarz, rafiner, drwal, górnik, pizza boy, sadownik, rzeźnik, tkacz bezrobotny. O kurde, ile jest robót. Weźmy sobie wędkarza. Może będzie w miarę fajnie zarabiał. Praca wędkarz zatrudniony. Ciekawe, gdzie ja mam jakieś z pracą związane. Chociaż rafineria też może być dość ciekawa. O kurde. Daleko. Trzeba będzie się przeprowadzić tam. No, ten zmasakrowany, to nawet nie będę brał. Możecie pisać w komentarzach, co będziemy robić, co mam zrobić w kolejnym odcinku. Na pewno pójdziemy do pracy, bo chcę zostać milionerem i jak e, najbardziej legalnie oczywiście. Pamiętajcie, najpierw patrzycie, czy policja nie jedzie, później idziecie na czerwonym. Chyba miasto widmo to jest. Ani samochodu, ani nic. Daleko jest do jakiegoś skupu samochodów? Pewnie daleko. Dawaj samochód. O, coś zaczęło mi przycinać, ale nic. Dobra, jedziemy zobaczyć jakąś furkę. No, na razie na taki... Może bym sobie do banku najpierw podjechał, żeby w razie jak mnie ktoś napadnie. Co tam takie spadki F P S-ów są? Chyba dużo ludzi w tym miejscu. No, serwer w sumie jest dość ogromny, bo ponad sto osób może wejść. Także nie dziwię się, że tu będą czasami mnie logowało w niektórych miejscach. Ile mam pieniędzy? cztery... Dobra, cztery tysiące wpłaci. cztery tysiące wpłacimy, żeby nas kurde nie okradli. Tak, jak już widzicie, jak się nazywam na serwerze, więc zawsze możemy się spotkać i pograć. Jak tu się kurczę... A, Kasie zapina pasy, dobra. Jedziemy do dealera samochodowego, zobaczymy, co on ma dla nas. Coś w moim budżecie to chyba nie bardzo znajdę. Jak już widzę, jakie są kwoty tych samochodów. siedem tysięcy. Kupecie coś? Kurde, nie ma tańszych samochodów? Na rower mnie stać. Rowerem to ja nie, nie daleko nie zajadę. A muszę dojechać do roboty przecież. No nic. Zarobimy, to wtedy się kupi jakiś samochód. Gdzie jest łowisko? Tutaj jest pierwsze łowisko. To jedziemy tam. Ile to jest? osiem kilometrów. To będziemy kawałek jechać. To nic, to sobie pogadamy. Serwer ogólnie zmieniłem nie dlatego, że mi się nie podoba, tylko dlatego, że po prostu zakończył swoją działalność. On działał dużo wcześniej niż ja zacząłem na nim nagrywać. Eee, także chciałem zmienić na, na ten serwer, bo widziałem, że dużo zmian było wprowadzonych, także będziemy mogli na nowo wszystko zobaczyć. Może nie, może nie pęknie kapeć. Dobra, nie będziemy stać na każdym czerwonym.
No to byśmy jechali, kurde, dwa trzy dni. Ja sobie jeszcze klawiszologię tutaj zobaczę, przypomnę. Bo nie wszystko pamiętam. W sumie mało pamiętam. O, o. O, o. Kurde. Się na słupku zatrzymałem. Dobrze, że z małą prędkością przynajmniej nic mi się takiego nie stało. Ale kurde, zabolało konkretnie. Ale jedzie ten samochód. Ja sobie chyba taki kupię. Na początek. Może nie jest jakiś wygóro-, wygórowaną cenę, nie ma. Dużo prac też ogólnie dodali do, do, do tego serwera. Ja pamiętam, na którym serwerze, chyba na tym, co jeździłem i wkurzałem tirowców, co jeździłem i... O, I K S budowali, ja pierdzielę, to też odwiedzimy ich. Kupimy sobie jakąś szafkę nocną, żeby na ulicy mieć pod mostem, gdzie ją schować. No bo zanim ja na dom zarobię, to... Może by tak kampera kupił? W niektórych miejscach jest ładnie, fajnie, w niektórych tak mi spadają te F P S-y. Jakby ktoś znał rozwiązanie, to weźcie, napiszcie w komentarzu. No to ciężko będzie tak grać. Przeważnie mam po te czterdzieści spokojnie, no teraz mam trzydzieści parę, to jeszcze źle nie jest. No ale spadają mi do ośmiu. O kurde. Chyba wojna się zaczyna. E, do ośmiu, do dwunastu, do dwudziestu i to ciężko jest w ogóle pojechać gdzieś. O, no takim rowerem bym miał jechać. No proszę was. Daleko? Niedaleko. Ciekawe, ile ta praca, ile mniej więcej się zarabia w ile minut. Będziemy wiedzieli, czy opłaca się taki biznes, bo jak wam mówiłem, chcę zostać milionerem na tym serwerze. Może za dwadzieścia lat się uda. No ale będziemy próbować. Może kiedyś narkotyków poszukamy, to, to posprzedaję. Już na start problemy. Może zaraz, może gdzieś tu jest. Ach, jak może nie tam, to może w tym budynku coś będzie. No bez kitu, że ja muszę łódź kupić. Kurde, ledwo na rower mnie stać. Chyba że... O! O, no właśnie, znowu był spadek F P S-ów. Chyba że ja muszę zrobić w taki sposób, że pójść na tą łódź. No, źle to zrobiłem. Pływać w tej grze nie potrafię. Czy ja zacznę w końcu pracować tutaj? Ja chyba najtrudniejszą pracę wybrałem. Jeszcze mi... Nie, samochód jeszcze nie zniknął. O, jest. Dobra. Czy tym coś złowię? Jak tu się pracuje? No nic. Albo zmienimy pracę, albo... No płyń. Się utopisz. Albo zmienimy pracę, albo się dowiem, jak tu się pracuje. A póki co dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.